Po pierwsze, czym powinna być polityka, szczególnie w takich ważnych momentach? Polityka powinna być roztropnym dbaniem o dobro wspólne. I miarą tej roztropności jest właśnie uczynienie wszystkiego, żeby Polska była prawdziwie suwerennym, bezpiecznym i demokratycznym państwem. Będzie bardziej suwerenna, jak będzie coraz bogatsza, gospodarczo rozwinięta, jej obywatele będą żyli w dostatku. Żeby to uczynić, trzeba szukać pieniędzy. Część pieniędzy wypracowujemy my, płacimy podatki, rozwijamy się. Ale od kilkunastu lat jesteśmy we wspólnocie państw, które dzielą się swoimi pieniędzmi, składają się na wspólny budżet i Polska jest beneficjentem, jednym z największych w historii beneficjentem środków europejskich. My stoimy na straży tego, żeby Polska nie straciła ani jednego euro. Jeżeli władza zeszła z drogi roztropności, roztropnego dbania o dobro wspólne, to rolą świadomej opozycji, rolą konstruktywnej opozycji jest wzywać po pierwsze do opamiętania, ale po drugie obiecać, że po przejęciu władzy przywrócimy każde euro zmarnowane przez was. Weto jest silną bronią, tylko jego siła jest większa nie w momencie użycia, tylko do momentu użycia. To tak jak z przyciskiem atomowym. Nikt do tej pory się go nie odważył użyć, choć były momenty, kiedy mówiono o tym, że będzie użyty. Czy wy dzisiaj sobie zdajecie sprawę, że decydując się nie na grę wetem, o to byśmy nie mieli pretensji, ale na użycie weta możecie pozbawić środków rolników, przedsiębiorców, lekarzy, nauczycieli, nas wszystkich, którzy korzystamy z dróg, żłobków, przedszkoli, domów dla seniorów. Robicie to niestety nie na użytek dyplomacji, która powinna być środkiem do osiągania celów za granicą czy we wspólnocie Unii Europejskiej. Wy dyplomację sprowadziliście do rozstrzygania swoich sporów wewnątrz obozu władzy. Jest walka w obozie władzy. Ona jest od dawna, jest walka pomiędzy radykałami i premierem Morawieckim. Ona wychodzi na jaw teraz najbardziej wyraziście. Zażegnaliście pierwszy kryzys, ten koalicyjny, ale tego nie jesteście w stanie zażegnać, więc uległ premier Morawiecki, wbrew swoim wcześniejszym deklaracjom, grupie radykałów. Do czego doszło? W lipcu doszło do postawienia kroku w stronę federalizacji Unii Europejskiej. O tym w ogóle nie dyskutujecie. O wspólnym zadłużaniu, o wyemitowaniu obligacji. To jest dużo większy krok w stronę integracji i federalizacji Unii Europejskiej, odejścia od filozofii Europy Ojczyzn, niż dzisiaj dyskusja o praworządności. Jeszcze ohydnym jest używanie sformułowania tak zwanej praworządności. Co to jest w ogóle tak zwana praworządność? To jest wasze pojęcie to jest wasze pojęcie praworządności. Jest praworządność, Praworządność to też jest część suwerenności właśnie, bo nie ma suwerenności bez praworządności. I jeżeli nie macie nic sobie do zarzucenia, a często tak powtarzacie, że jesteście najlepsi, to czemu się tej praworządności boicie? To ją przestrzegacie, czy jej nie przestrzegacie? To nie mają być regulacje dotyczące tylko wyłącznie dwóch państw Unii Europejskiej, tylko wszystkich. Jak orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej są dla was korzystne, no to Trybunał Sprawiedliwości jest fajny i praworządność jest dobra. Jak się zdarzą niekorzystne, to się obrażacie nie na błędy i nie wyciągacie wniosków z błędów popełnionych przez was, tylko obrażacie się na sprawiedliwość, na praworządność. Szukacie takich rozwiązań, które komplikują pozyskanie tych środków. My mamy proste trzy punkty dla was do zrealizowania. Po pierwsze, przestrzegać praworządności, nie będzie żadnego problemu z pozyskaniem środków z Unii Europejskiej. Po drugie, za błędy wasze rządu PiS nie mogą zapłacić Polacy. I będziemy tego strażnikiem, będziemy tego pilnować, żeby żadne euro nie zostało zmarnowane. Po trzecie, jeżeli rząd nie chce wydatkować tych środków, to one powinny trafić bezpośrednio do samorządu. I o to będziemy zabiegać w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, żeby skrócić ten transfer bezpośrednio jak najbliżej obywateli. To też jest, myślę, pomysł na ciekawe pójście do przodu, na ciekawą debatę dotyczącą w ogóle funkcjonowania Unii Europejskiej. Nie dopuścimy i zrobimy wszystko, żeby nie dopuścić do utraty środków, które są dzisiaj Polsce bardzo potrzebne. Wyjście z kryzysu, rozbudowa naszej gospodarki i uzyskanie większej, a nie mniejszej przez to suwerenności. To jest spór o charakterze kierunków rozwojowych Polski. My chcemy Polskę silną, dostatnią i bezpieczną. Wy chcecie Polskę sprowadzoną na manowce, Polskę siedzącą w oślej ławce Unii Europejskiej i będące czarną owcą. To już jest połączenie wszystkiego, co jest niestety esencją waszych rządów. Opamiętajcie się, wróćcie na drogę rozsądnego dbania o dobro wspólne, traktujcie dyplomację na użytek zewnętrzny, a nie na rzecz walki wewnętrznej. Niech premier Morawiecki dopełni tego, do czego się zobowiązał na szczycie. Mówił o sukcesie, a dzisiaj chce pozbawić szans na sukces Polaków.